Czy wiedzieliście, że we wrześniu na kontach polskich seniorów może pojawić się aż 1880 zł więcej i to nie jest USU? Brzmi niewiarygodnie, ale to oficjalnie potwierdzone informacje, które już budzą ogromne emocje wśród emerytów. Po miesiącach dyskusji o wieku emerytalnym, waloryzacji i dodatkowych świadczeniach rząd zdecydował się na krok, który zaskoczył nawet ekspertów. Nie chodzi tutaj o coroczną waloryzację, ani o 13. czy 14. emeryturę. Źródło tych pieniędzy jest zupełnie inne i właśnie dlatego tak wielu seniorów nie może uwierzyć, że to naprawdę się dzieje. Co ciekawe, wypłaty mają trafić do wybranych grup już w najbliższych tygodniach, a zasady ich przyznawania są prostsze niż w przypadku standardowych świadczeń. Dlaczego właśnie teraz rząd wprowadza taką zmianę? Czy to tylko jednorazowy bonus, czy może początek zupełnie nowej polityki wobec emerytów? I co najważniejsze, kto dokładnie może liczyć na ten dodatkowy przelew? Jeśli chcecie być na bieżąco z każdą decyzją dotyczącą emerytu i nie przegapić żadnej złotówki, koniecznie zasubskrybujcie kanał Piotr Kowalski. Tutaj zawsze znajdziecie prawdę o waszych pieniądzach. Czyli mamy jasność na starcie. Wspomnieliśmy o dodatkowych 1880 zł, które już we wrześniu mogą pojawić się na kontach wielu polskich seniorów i to bezpośrednio z innego źródła niż z US. Teraz przejdźmy do szczegółów, bo wiem, że właśnie to budzi największą ciekawość. W tym materiale opowiem Wam dokładnie, skąd biorą się te pieniądze, kogo obejmą, jakie są zasady ich przyznawania, a przy okazji porozmawiamy szerzej o przyszłości polskich emerytur, wieku emerytalnym, waloryzacjach i wszystkich decyzjach, które w najbliższych miesiącach mogą diametralnie zmienić sytuację każdego seniora w Polsce. To będzie długa i pełna szczegółów rozmowa, więc usiądźcie wygodnie, a ja krok po kroku wyjaśnię Wam wszystko w prosty i zrozumiały sposób. Na początku warto podkreślić, że informacja o dodatkowych 1880 zł nie jest żadnym internetowym fake newsem czy plotką krążącą po forach. To realny mechanizm wsparcia, który został uruchomiony po cichu i dopiero niedawno zaczął przebijać się do opinii publicznej. W praktyce chodzi o program, który ma charakter rekompensaty i pochodzi nie z ZUS-u, ale z innego funduszu budżetowego.
Wielu ekspertów podkreśla, że to forma łagodzenia skutków rosnącej inflacji i wysokich cen, które szczególnie dotykają osoby starsze. I faktycznie, kiedy spojrzymy na rachunki za prąd, gaz, zakupy spożywcze czy lekarstwa, łatwo zauważyć, że każdy dodatkowy grosz ma dziś ogromne znaczenie. Ale zanim powiem Wam dokładnie, kto może liczyć na te pieniądze, chciałbym, żebyśmy cofnęli się o krok i zastanowili nad szerszym kontekstem. System emerytalny w Polsce od lat wywołuje emocje i dyskusje. Jedni twierdzą, że trzeba podnosić wiek emerytalny, inni, że powinno się go wręcz obniżać. Pojawiają się głosy, że jest to instytucja, której już dawno zabrakło stabilności, a kolejne świadczenia specjalne takie jak 13 czy 14 to tylko krótkoterminowe rozwiązania, które nie odpowiadają na fundamentalny problem, czyli niski poziom podstawowych emerytur. I właśnie dlatego informacja o dodatkowych 1880 zł jest tak szokująca, bo oto nagle, obok tych znanych już form wsparcia, pojawia się coś zupełnie nowego, co daje seniorom realny zastrzyk gotówki bez konieczności i składania dziesiątek wniosków i biegania po urzędach. To właśnie prostota tego rozwiązania sprawia, że zainteresowanie jest tak ogromne. Wyobraźcie sobie sytuację, macie swoją emeryturę powiedzmy na poziomie 2800 zł brutto. Do tego dochodzi dodatkowa 14 w określonym miesiącu, a teraz nagle we wrześniu pojawia się jeszcze przelew na 1880 zł. To kwota, która dla wielu osób oznacza spłacenie zaległych rachunków, kupienie zapasów opału na zimę albo po prostu możliwość odetchnięcia z ulgą, że przez kilka tygodni nie trzeba będzie liczyć każdego grosza. I tu pojawia się najważniejsze pytanie: kto konkretnie otrzyma te pieniądze? Otóż, i to jest bardzo istotne, mówimy o grupie seniorów, którzy znajdują się w określonych widełkach dochodowych. To nie jest program dla wszystkich, ale dla tych, którzy najbardziej odczuwają ciężar rosnących kosztów życia. Rząd chce w ten sposób wyrównać pewne nierówności i dać wsparcie osobom, które z jednej strony mają za niskie emerytury, by godnie funkcjonować, ale z drugiej strony nie kwalifikują się do żadnych dodatkowych form pomocy społecznej. Ciekawostką jest, że ten bonus wypłacany będzie niezależnie od tego, czy ktoś już korzysta z 13 i 14.
To oznacza, że we wrześniu część seniorów może liczyć nawet na potrójne wsparcie. W praktyce przełoży się to na znaczący wzrost ich dochodów w krótkim czasie. Ale i tu muszę być uczciwy, nie wszyscy skorzystają z tego rozwiązania. Wiele zależy od kryteriów, które zostały ustalone na poziomie ministerialnym. Wróćmy jednak na chwilę do ogólnej sytuacji emerytów w Polsce, bo bez tego trudno zrozumieć, dlaczego rząd zdecydował się na taką formę pomocy. Wiek emerytalny w Polsce od lat pozostaje jednym z najgorętszych tematów politycznych. Pamiętacie jeszcze czasy, kiedy podniesiono go do 67 lat mężczyzn i kobiet? Wywołało to ogromne protesty i sprzeciw społeczny. Ostatecznie decyzja została cofnięta, ale do dziś wielu ekspertów powtarza, że w dłuższej perspektywie gospodarka nie udźwignie obecnego modelu. Z kolei waloryzacja emerytur, choć w ostatnich latach były dość wysokie, bo wynikały z inflacji, w praktyce nie nadążają za realnym wzrostem cen. Seniorzy często mówią, że owszem, emerytura rośnie o kilkaset złotych, ale jednocześnie rachunki i codzienne wydatki wzrastają jeszcze szybciej. Dlatego takie jednorazowe wsparcie, jak te 1880 zł, traktowane jest jak prawdziwy oddech w trudnej rzeczywistości. Zresztą nie oszukujmy się, starsi ludzie często czują się pomijani w debacie publicznej. Politycy pamiętają o nich przed wyborami. Obiecują złote góry, a później okazuje się, że system dalej działa jak dawniej, a w portfelach emerytów zmienia się niewiele. Tym razem jednak sytuacja wygląda inaczej, bo decyzja o wypłacie tego dodatku nie jest powiązana z żadną kampanią wyborczą. To ma być realna pomoc, która nie ma charakteru obietnicy, tylko konkretnego działania. I teraz pomyślcie, co to oznacza w praktyce. We wrześniu tysiące emerytów otrzymają przelew, którego się nie spodziewali. Dla wielu z nich to będzie moment, w którym poczują, że ktoś wreszcie o nich pomyślał. Nie jako o elektoracie, ale jako o grupie społecznej, która przez całe życie pracowała, płaciła składki i zasługuje na spokojną starość. Jednocześnie trzeba też powiedzieć jasno, te pieniądze nie rozwiążą wszystkich problemów. 1880 zł to dużo i mało jednocześnie. Dużo, jeśli porównamy to do miesięcznego budżetu wielu seniorów, ale mało, jeśli zestawimy to z kosztami życia w dłuższej perspektywie. Dlatego eksperci wskazują, że kluczowe będą kolejne decyzje rządu dotyczące waloryzacji i ewentualnych reform systemu emerytalnego. A skoro już przy reformach jesteśmy, pozwólcie, że na chwilę spojrzymy w przyszłość.
W debacie publicznej coraz częściej pojawia się temat automatycznego podnoszenia wieku emerytalnego w zależności od średniej długości życia. To rozwiązanie funkcjonuje w wielu krajach Europy Zachodniej i budzi ogromne emocje również w Polsce. Zwolennicy twierdzą, że to jedyny sposób, by system się nie zawalił. Przeciwnicy, że to odbieranie ludziom prawa do odpoczynku po latach ciężkiej pracy. Jak będzie naprawdę, tego nie wiemy, ale jedno jest pewne, każdy kolejny rok przynosi nowe wyzwania i nowe pytania dotyczące przyszłości polskich seniorów. Dlatego właśnie tak ważne jest, by być na bieżąco z każdą informacją, bo nie chodzi tylko o te jednorazowe 1880 zł, ale o cały szerszy obraz, w którym rozgrywa się walka o godne życie na emeryturze. Yeah.